Nadaje się Szkole Podstawowej w Częstkowie z dniem 3 czerwca 2024 roku imię Róży Zamojskiej.
Przed południem 5 czerwca społeczność szkolna oraz zaproszeni goście zebrali się w Częstkowie, by uroczyście nadać imię szkole podstawowej. Patronką szkoły została Róża Zamojska.
Tak, to jeden z najważniejszych dni w życiu szkoły. Wielkie, ogromne święto, wiele przygotowań. Przygotowania do tego dnia rozpoczęły się już w listopadzie 2022 roku. Wówczas rozpoczęła się cała procedura. Odbył się konkurs na patrona szkoły. Społeczność szkolna zgłaszała kandydatury. Właśnie wśród nich pojawiła się kandydatura Róży Zamojskiej. Zgłosiła ją jedna z nauczycielek, której mama była jednym z dzieci Zamojszczyzny uratowanych właśnie przez Różę Zamojską. No i tak nas ujęło to życie, biografia, działalność Róży Zamojskiej, że właśnie potem w takich ogólnych wyborach, które odbyły się w marcu 2023 roku, społeczność szkoły zdecydowała, że właśnie szkoła będzie nosiła imię Róży Zamojskiej.
Róża Zamojska, zwana Aniołem Dobroci, uratowała setki dzieci w czasie II wojny światowej. Urodziła się 3 czerwca 1913 roku. Pochodziła ze znakomitego szlacheckiego, arystokratycznego i zarazem ziemiańskiego rodu pielęgnującego tradycje patriotyczne. Podczas II wojny światowej, gdy Zamojszczyzna została uznana przez niemieckie władze za idealny teren osiedleńczy dla niemieckich osadników w generalnym gubernatorstwie, zaczęto wysiedlać tamtejszą ludność. Z około 100 tysięcy osób 30 tysięcy stanowiły dzieci. W Zwierzyńcu powstał obóz przejściowy, w którym przetrzymywano ludzi kierowanych potem do obozów koncentracyjnych bądź obozów pracy. Znaczną część tych dzieci, zwanych dziećmi z Zamojszczyzny, uratowała właśnie Róża Zamojska.
Jest niebywałe, że ludzie sobie tą osobę upatrzyli jako patronkę, bo nie to, że jest moją mamą, ale zdecydowanie była dla nas wzorem niebywałym. I w czasie okupacji tego nie mogę powiedzieć, ale dla mnie najbardziej, dla nas, mama była niebywała po wojnie, jak została sama. Nasz ojciec był w więzieniu, a mama wyrzucona, zostawiona zupełnie bez niczego, bez domu, bez możliwości pracy. Dla mnie to było niepojęte, że mama ma tyle odwagi, tyle siły, tyle w ogóle inicjatywy, bo odtworzyła swoje sanitarne jakieś tam kwalifikacje, była pielęgniarką. Jeździła, <clears throat> żeby dorobić. W nocy zastrzyki robiła do dzieci, bo to wtedy był okres tych co 3 godziny penicylinę się robiło. I właściwie wszystko potrafiła. Od reparacji prądu, od sprawiania świniaka, żeby było coś jeść, do Wytwornych kolacji dla osób najbliższej rodziny. I stworzyła nam dom taki radosny, bez zawiści, bez żadnych takich... Nigdy nie mówiła o tych, co było, tylko zawsze do przodu i zawsze to, co można było najlepszego w człowieku znaleźć.
Uroczystość rozpoczęła się w Smarzynie, gdzie odbyła się msza święta, następnie przeniosła się na teren szkoły w Częstkowie. Podczas ceremonii obecni byli m.in. członkowie rodziny Zamoyskich, włodarze z okolic Zamojszczyzny, przedstawiciele władz gminy Szemud, uczniowie, nauczyciele oraz byli pracownicy szkoły. Jednym z kluczowych momentów uroczystości było przekazanie nowego sztandaru z rąk rodziny Zamoyskich na ręce dyrektora szkoły. Następnie dyrektor szkoły przekazał go uczniom, którzy złożyli uroczyste ślubowanie, zobowiązując się do godnego reprezentowania wartości patronki. Na terenie boiska szkolnego umieszczono też kamień z tablicą upamiętniającą Różę Zamoyską. Uczniowie zaprezentowali także program artystyczny, przedstawiając scenki z życia Zamoyskiej. Imię Szkoły Róży Zamoyskiej w Częstkowie jest zarówno dla uczniów, jak i nauczycieli nie tylko wyróżnieniem, ale zobowiązaniem do kontynuowania jej dzieła i pielęgnowania wartości, które reprezentowała.